Tak to ja mogę być porwany. Pizza, kreskówki. Dobra, a tak serio to... O, okej. Tokiel, okej. Co on robi? On czyści, czy... O, o, o. Nie płakaj, John. Wszystko będzie dobrze, po prostu porwałeś <laughs> dziecko. Eat, don't eat. Eee, zjedzmy. Wcześniej jedliśmy pizzę, to czemu nie możemy zjeść teraz tego pięknego... O! Did you see these symbols? A, tak. Ta kartka się wydawała ukryta, więc może to jest John, który chce z nami współpracować. Dalej leci Felix. Mm, nic się nie dzieje. Mamy Felixa oglądać, okej. Okej, więc przyszedł Garfield i powiedział, że nas wydostanie, ale ja mu trochę nie ufam. W sensie, bo on chyba kontroluje Johna i nagle nas wypuszcza? Po tym, jak użył ciała Johna, żeby nas porwać? Run upstairs, get outside. Ja nie rozumiem fabuły tej gry. Chwila, a nie mogę się wrócić. Zagrajmy w grę. Czy grały... Czy bawiłeś się kiedyś z ogniem? Nie, nie z ogniem. Firepower myślałem, że z, z mocą ognia, ale to jest dosłownie moc ognia. <laughs> Co? Co się dzieje z tą grą? Osu. No, jak to trafić? To nie do końca jest osu, bo... A, to mi nalicza, ile razy ja strzeliłem. O mój Boże, gram okropnie. <laughs> Great job. Let's see how you do in the maze. W labiryncie? Jaki labirynt? Jakim labiryncie? O! To tu było? Zawsze? Znaczy, zawsze na pewno nie, ale czy... Okej. Czy tu będzie mnie coś goniło? O co chodzi z tą grą? Trzymamy się prawej krawędzi. Dobra. Oczywiście jestem zawodowym graczem Fortnite. O kurde, się wystraszyłem. Jest wykrzyknik w rogu. Czy dostałem ten damage? Zespałnił się na moich oczach, jak tam chcie... Czy to jest sen? Bo słyszałem budzik.
Możliwe, że to jest sen. Ja rozumiem, że ta gra jest creepy, duchy i w ogóle, ale żebyśmy aż ogniem strzelali w lasagne. Ta gra ma coś... Mówiłem to już wcześniej, ta gra ma z ogniem coś związane, bardzo. Bo spalony dom... Ee, strzelam teraz ogniem. Był ten ogień wokół tych znaków, które z... zamazywałem, jak, był, jak było to niebo takie. To jest jakaś ukryta symbolika. O, znalazłem. Tu jest Odie, który żyje. Okej. Rozjechana lasagna. Rozjechana lasagna. Stacja pa... Dzień dobry. Um, tu nic chyba nie ma. Bardzo nie lubię takich pokoi. Light switch. O. O nie, to jest okropne. Co ja robię właśnie? Chwila. Czy to teraz... Mam pomysł. Czy teraz Garfield jest jakby w moim umyśle i pod pretekstem, że to jest zabawa, że u, rzucasz ogniem, strzelasz w lasagne. Czy ja naprawdę teraz ludzi? Wiedziałem! Wiedziałem! O cholera. To jest chyba też postać z Garfielda. Wiedziałem. Ta gra jest okropna. Ale podoba mi się. To jest chyba jedna z lepszych gier takich creepypastowych, w jakie grałem. Jest creepy, jest ciekawa i historia też jest fajna. Dobra, ale my już nie gramy jako John, tylko gramy właśnie jako chyba to dziecko, które zostało porwane. Jeżeli John w ogóle żyje. O, na miniaturkę trzeba mieć. <laughs> Telewizja. Dziękuję. Mój pan y, schował dla ciebie niespodziankę w garażu. Znajdź drogę do garażu. Mogę wyjść na zewnątrz? Nie. My jesteśmy już w tym innym miejscu. To nie jest to miasto, takie miasteczko śmieszne. Tu coś leży? Nie, to poduszka jest. Muszę znaleźć drogę do garażu, ale nie widzę tu zbytnio. O, what?
Um, fajne krzesło? Po co ja to podniosłem? Co? O, what? Climb? O. Znowu jest ten symbol, jest generator z Dead by Daylight. Są wszystkie te symbole. Read. Okej, ja to chciałem przeczytać, a nie się steleportować do Fear and Hunger. Jesteśmy w Mahavr? Yy, Okej, idźmy do przodu. Ciekawe, czy ta gra ma kilka zakończeń. Bo chętnie bym zobaczył. Jesteśmy w Egipcie, bo Egipt lubił koty bardzo, prawda? A, to ten relik chyba. Place. Postaw swoje zmartwienia na skrzynce? W skrzynce. I to będzie ten relik, prawda? Tak. Odłóż relik. A mogę z nim odejść? Albo... To jest John, prawda? Chyba tak. Nie mogę z nim odejść. Okej. Odkładamy relik. Niech dzwon weźmie miejsce twoje... głosu twojego pana. Podejdź do przodu. Niech twoja ślepota będzie ślepotą twojego pana. Znajdź wolność w ciemności. Okej. Jesteśmy... Powróciłeś. Czy my ukradniemy z... Ukradniemy z muzeum ten relik? Przez co on nas jakby opętał? Tak! Strażnik niedługo wróci. Otwórz ten case. Tak, dobra, rozumiem tą fabułę chyba. I wtedy podzielisz się ze mną moją mo- swoją mocą? Tak szybko, jak się stąd wydostaniemy. Otwórz gablotę. Okej, to robi wszystko sens. Podoba mi się ta fabuła, bo ją rozumiem. Uciekaj teraz. Czyli na to chodzi, że Garfield wiedział, jakie są tego moce. Tego, tego relika. Co ty robisz? Co ty robisz? Czemu się zatrzymujemy? Jechaliśmy przez dwa dni bez przerwy. Potrzebuję trochę snu.
E, pozwól mi przejąć yy, na chwilę. Czekaj, co rozumiesz? <coughs> Co przez to rozumiesz? Chcę się podzielić z tobą moją mocą. Okej. Za każdym razem jak był ten glitch, to oznacza, że przejmował wtedy nas Garfield. Przejmował nas Garfield. Boże, to brzmi okropnie. I znowu są te znaki otoczone ogniem. Kwiecień. Poprzednie wydarzenia była w, były w lutym. Powinieneś, powinieneś spać. Kto tam jest? Czy my jesteśmy teraz w tym domu, gdzie John wbił? O, o. Co ty zrobi... Co ty zrobiłeś? I wracamy tutaj. Gdzie jesteśmy? Okej, wracamy tutaj. I czy to była historia poza tego, co się stało? Czyli ukradli... Jakiś demon i człowiek ukradli relik, który... I ten demon przez to opętał człowieka i zmuszał go do złych rzeczy. Cześć, John. Co było w garażu? Co mój pan chowa przede mną? Czemu jesteś taki wielki, Garfield? Okej. A, ja miałem uciec chyba. Okej, tak, miałem uciec. Drzwi są otwarte. Gdzie jest Garfield? One... Okej, sigile. On nam kazał zamalować te sigile, ponieważ one go odstraszają. This help protect us. Body, mind, time, space. Musisz być bardzo przestraszony i... No dobra, nie będę tego czytał, bo tego jest długo. Bo tego jest długo, tak. Polski język, trudny język. Na koniec miesiąca, kiedy gwiazdy się złożą, możemy to zniszczyć. Ale musisz być, zostać w domu. Załóż słuchawki i włącz muzykę, żeby odstraszyć głowy, głosy ze swojej głowy. Cokolwiek ci powie albo pokaże, nie wierz w to. On tylko chce krzywdzić ludzi. Przepraszam, John. Zakładamy słuchawki. Banger! Tu jest zakryte. Wcześniej tu było otwarte ten went. Głos zaprowadził nas w problemy. Teraz będziemy musieli zostać tu na chwilę. Czyli Garfield jest wytworem wyobraźni chyba tylko. Garfield tak naprawdę nie istnieje, tylko... O! Jeśli głos będzie... Jeśli głos tobą zawładnie, będę musiał cię zamknąć, dopóki nie będzie bezpiecznie. Tędy nie mogę wyjść. Okej. I'm sleepy. Czyli mam iść do łóżka. Do którego? Tego łóżka?
Tak, okej. Tylko dziesięć dni pozostało. Okej, czyli znaleźli sposób. Safe inside. Draw. Okej, czyli początek gry to był tak naprawdę koniec? Czyli oni znaleźli sposób. Idź sobie, zrobiłeś, sprawiłeś, że John i ja robiliśmy złe rzeczy. Co przez to rozumiesz? Nie byłem tam, kiedy mój pan przyszedł do twojego domu. Nie byłem przy tobie na stacji paliw. Ale mój pan był. Wydostałem cię z tej klatki, do której cię włożył mój pan. Jestem twoim przyjacielem. On... Nie, to nieprawda. Chodź, pobawmy się na zewnątrz. To nie jest prawda. O! Zamknął mnie w tej wieży, którą widziałem wcześniej. Ło! Uważaj na tych nietoperzych... Na nietoperze z bombami. Shoot the bats. Okej, o cholera. Do kogo ja teraz strzelam znowu? Ko- kogo się okaże, że teraz zabijam? Teraz zginę. Chyba. O nie. To potwór! No tak, no mówił, że zamknie mnie, jeżeli znowu będzie... Znowu mną zawładnie. Jak się czujesz? Jaka jest ostatnią rzecz, jaką pamiętasz? No odpowiedz. Oglądałem kreskówki i zobaczyłem kota na telewizorze. Zapomniałem, co po tym. Kim, kim jest kotek? To nie ty jesteś panem kotka? Nie, nie ufaj kotkowi. To jest głos, który wrabia cię w złe rzeczy. Okej. Załóż na siebie blindfold. Nie wiem, jak to przetłumaczyć blindfold. No, zaślepkę na oczy. Jeśli znowu zobaczysz kota. Tylko jeden dzień został. A! I trzydziestego pierwszego będzie pewnie ten. trzydziestego pierwszego będą te gwiazdy pewnie. Sit? Mogę usiąść. Spokojnie mnie też to jest ten fotel, w którym siedział Garfield i się okaże, że to ja jestem Garfieldem czy coś. O mój Boże, ale ta gra laguje w pewnych momentach. O, to usiądź. A nie, ja na podłodze siadam. Następna strona. No tak, no widzieliśmy te obrazki. O nie. Chwila. Bo to ja narysowałem, w sensie moja postać, bo tu jest bla bla bla, głupia muzyka, głupia zaślepka na oczy i głupi timeout, że jak mnie zamykał, kiedy mnie ten... Tęsknię za kotkiem. Go to the basement. zero jeden osiem siedem sześć. Um, nie mam pojęcia, gdzie jest ten blindfold do znalezienia. Jest blindfold. Gdzie enter code? A tu jest safe, ale ja chcę... Miałem do blindfolda wejść, cholera. On mnie bejtuje, ja wiem, że... Uff. Nie mam pojęcia, czy mogę zrobić coś innego. I tu będzie relik. Mm. Ajajaj. Jeżeli tu jest kilka za zakończeń, to ja prawdopodobnie robię właśnie bad ending. Okej, ja bardzo wysoko skaczę. Mogę po prostu tu przejść bez... Nie mogę. Ile ich tu jest? Ja pierdzielę! Mogę po prostu... To mnie cofa chyba o jedną chmurkę, jak mnie trafi ta bomba! Ile ich tu jest? Tak to mnie cofa o jedną chmurę, no! O mój Boże! Ile tego tu jest? Absolutnie bez sensu. Ja zaraz oszaleję. Ja mogę chyba... Nie, nie mogę przytrzymać. Udało się. O nie, to potwór. Ech, no tak. Znaczy... Ja wiem, że on to zrobił, bo... Myślałeś, że możesz przeczytać kilka książek i zrozumieć naturę Boga? Nie wiesz nic o mojej mocy. Twoje znaki mogą ochronić ten dom, ale... Y, twoja... Poświęcenie tego dziecka dało mi kolejną moc. Chcesz, żebym znowu zniszczył gwiazdy? A więc zabiorę gwiazdy. Okej. Nie martw się, wkrótce znowu zobaczysz dziecko. Znowu i znowu i znowu. On pętlę zrobił. Dopóki nie zabiorę tego, co moje. To jest tylko kwestia czasu, kiedy cię to złamie.
To jest pętla. To jest pętla czasowa. I teraz tak, czy tak naprawdę się zapętliła, czy będzie jakaś różnica? Straciłem swój klucz, możesz go znaleźć. To jest inaczej, nie mogę otworzyć już tego. I gra nie laguje, jak patrzę w tą stronę. Kocham się bawić ze swoim jedzeniem, a ty? Nie mogę... Gamebox... Okej, to jest ending. Uff, okej, to jest niesamowita gra. Dziękuję za grę. Jest zrozumiała, fabuła jest... Okej, już nie jest zabawne. Okej, teraz jest chyba taki poważny reset, tak? Tak, bo znowu laguje, jak tam patrzę. <laughs> Czyli basically Garfield to jest jaka, jakiś bóg kontroli. Zawładnął ludźmi, żeby zabijać? Tak, bo teraz już jest reset. Tak, to jest reset już, no. No i... Wrzucił nas w pętlę czasową. Ciekawe. Dysk jest jeszcze.